Siemanko, z tej strony Fila09, a dzisiaj ze mną jest Oldboy.
Ja gdzieś na YouTube.
No i dzisiaj będziemy grać, no gramy w Team Fortress 2.
No i
Chodź, tylko sobie ściszę dźwięki. Dźwięk. Dobra. No to co, gramy, nie? No to powiem, że tylko gramy na balkonach, żeby nie było. I gramy do 10 fragów. Tak. No a później, no nie wiem, następny odcinek, nie? Dobra, 3, 4. Ale mam streeta. A, spadłeś, dobra, wchodź szybko na balkon. A tak, odcinki może będą co 2 dni, tylko zależy, czy będę miał czas.
ja.
I ogólnie ten. Tak, jesteśmy, o, ale dostałeś, jesteśmy kuzynami, więc tam mamy kontakt. I co tu dużo mówić, wszystko będzie w opisie.
No
No może jeszcze będzie kolega taki jeden, co nie ogarnia, będzie free fragi będą.
to taki no, oj, czeka no.
No.
Proszę się skryć
<laughs> Ja też mam streeta. W ogóle to jest nasz pierwszy odcinek
no.
z nagrywania na YouTube.
Nie.
Bo znaczy miałem drugie konto, ale to już inna.
Nie idź uleczyć.
No nie wiem, nie leczymy się, nie można strzelać, tylko ze snajperem, nie?
Tylko snajpera, ja mam zabawkę, on 34.
No.
Coś lepsze.
No nie wiem, czy lepsze.
Za niedługo będę na Chinem.
Aha, trafiłeś.
Aj, mama to ci.
No wychodź, wychodź.
Poczekaj,
To jeszcze raz dostaniesz, jak wyjdziesz.
o.
Kurde, co ja zrobiłem? Fuck. Dobra.
Dzięki.
Gratuluję ci.
Gdzie?
2-1 do mnie.
No i wychodzimy w tym szybę, nie?
Znaleźliśmy. No. Bo ogólnie tak jak będziemy coś nagrywać, to na razie turbinę, bo według mnie jest najlepsza do nagrywania.
No do mnie fajnie tutaj.
O, znowu mnie trafiłeś. Kurde!
Ja mam 28 HP, a ty 2-2.
No na farcie ciśniesz, nie?
No, skill.
I tak teraz padł.
Tak, jeśli będziecie chcieli z nami nagrywać, to będzie Steam w opisie, Skype w opisie, wszystko, nie?
Bo on zawsze się tutaj. Pisze. No.
Kacper.
Dostałeś?
No, dwa razy. No jakie wucho.
Nie było
A, bez celownika.
Co? Aj!
8 HP. Na farcie. <laughs>
No i właśnie od początku.
Oni się doładują.
No. <clears throat> Sorry za mój kaszel, ale jestem świeżo po chorobie.
No ja też tak ogólnie.
O, co to nie uda?
Bum, headshot.
Tak celowo.
Prawie headshot.
Ale fajnie sobie że tego.
No jest 4-2.
Niedługo to też zrobię. Ty się sypiasz, to
4-2. No wychodź. Nie, za wcześnie strzeliłem. 4-3. I na razie jest...
Kupienie zaraz będą.
No nie. Muszę cię zabić.
No tam.
Ach, dostałem. Tak jest.
Ojej.
Nie ma skupienia.
Powiemy, czym nagrywamy.
Znaczy, jakże nagrywamy? No tak!
Czym nagrywamy w ogóle ten
No ja nagrywam Bandicamem, może będę kupował jakiś lepszy ten. Tylko że musicie mi doradzić, jaki program kupić. Za bardzo to nie wiem.
cóż.
I w ogóle lepszy komputer muszę kupić, bo lekkie lagi.
Ale masz lapka.
No bo na laptopie nagrywam. 6-3.
A zaraz może na coś innego.
Nie, no tak co jeden odcinek, nie?
Czekajcie, bo moja babcia idzie. Ja na chwilę kończę nagrywanie.
Dobra, tak.
No tak. Co? To zadzwoń.
Trzeba poczekać chwilę, bo kuzyn awczy.
Co?
No dobra. To już chyba będzie koniec odcinka, bo.
Mogę cię do...
O, to grasz jeszcze?
No. No wy...
No nie. Dobra, to kończymy odcinek na 6-3, ponieważ mój kuzyn już musi iść, bo jest dość późno.
Dawaj, ty z tego, ja z tego. Nie, ja nie muszę.
No to może jeszcze nagramy jeden odcineczek szybko. Jeszcze dziś. Więc kończymy. Do zobaczenia. Do widzenia. Łapkujcie, żeby było więcej odcinków.
Ej, nie ma włażenia do bazy.
I do widzenia wam wszystkim.